To jest katana, a to nóż do filetowania ryb. Katana nie musi być super ostra, bo służy do obrony i należy zachować kompromis między ostrością a wytrzymałością. Noże do filetowania ryb są zazwyczaj dużo ostrzejsze, a komentujący poprzedni film mówią, że nawet bardziej ostre jak skalpel. Ostry nóż posiada grubość krawędzi tnącej na poziomie 200 nanometrów, podobnie jak skalpele. Profesjonalnie zaostrzony nóż kuchenny ostrzony manualnie na specjalnych kamieniach wykonany z odpowiedniego materiału może osiągnąć grubość krawędzi tnącej na poziomie 50 nanometrów. Czy to dużo? Żyletka może posiadać grubość krawędzi tnącej na poziomie 30 nanometrów. Istnieją też skalpele i ostrza specjalistyczne wykonane z węglika spiekanego pokryte warstwą nanokrystalicznego diamentu ostrzone w procesie plazmowym, uzyskujące krawędź tnącą na poziomie od 3 do 30 nanometrów. Porównywalną ostrość ma szkło wulkaniczne, z którego wykonane są obsydianowe ostrza, ale to ostrza diamentowe wykazują najwyższą wytrzymałość i ostrość podczas cięcia. A mikrometr to to samo co mikron.